Smart Kid Belt to jest urządzenie przytrzymujące, które w pełni zastępuje fotelik samochodowy dla starszych dzieci grupy drugiej i trzeciej. Jest efektem pracy Macieja Łuczaka, który jest wynalazcą tego produktu i który e, przez większość swojego życia pracował w branży fotelikowej, e, poprawiał elementy bezpieczeństwa w fotelikach, e, poprawiał parametry e, bezpieczeństwa dla fotelików. Efektem jego długoletniego doświadczenia jest Smart Kid Belt. To jest grupa druga i trzecia, czyli starsze dzieci, według prawa od trzech do dwunastu lat. My jako spółka sugerujemy, żeby używać Smart Kid Belta od pięciu lat w górę. Spółka w tym roku sprzedaje już produkty na ponad dwudziestu rynkach, między innymi w Japonii, w Stanach Zjednoczonych, w Zatoce Perskiej, w Europie i w Ameryce Południowej. To ciężko szacować, ponieważ to się bardzo dynamicznie zmienia, bo zainteresowanie Smart Kid Beltem jest ogromne i cały czas dochodzą nowe rynki, nowe sieci. Rynek polski jest mały i można powiedzieć, że my już spokojnie go zagospodarowaliśmy. Jesteśmy w większości sieci detalicznych, na poczcie, na stacjach benzynowych, w sieciach D I Y, w Media Expert, w MediaMarkcie. Także nasz produkt jest sprzedawany również u dentystów, którzy obsługują dzieci. To jest produkt, który można sprzedawać spokojnie wszędzie. W zeszłym roku spółka rok finansowy zamknęła zyskiem w wysokości trzystu tysięcy złotych. Pomimo faktu, że po raz pierwszy zrobiliśmy kampanię telewizyjną Smart Kid Belta, co e, oczywiście było dużym wydatkiem dla nas, udało nam się pozytywnie zamknąć rok finansowy. W tym roku dynamika jest przeogromna, ponieważ pierwszy kwartał dwa tysiące dziewiętnastego jest większy przychodowo i ilościowo od całego roku ubiegłego. My jako spółka bardzo mocno inwestujemy w edukację i w pokazywanie Smart Kid Belta jako nowe rozwiązanie, bezpieczne rozwiązanie. Przede wszystkim skupiamy się na tym, żeby pokazywać, że Smart Kid Belt jest prawie trzydzieści procent bardziej bezpieczny niż większość fotelików na rynku, a jest dużo tańszy, bo kosztuje niecałe sto złotych. Jesteśmy właścicielami patentu, który obejmuje sto trzydzieści siedem krajów. Patent w formie krajowej, taki już bezpośrednio został przyznany przez Polskę i Stany, także nasz patent jest bardzo szeroki i obejmuje bardzo dużo niuansów, które zabezpieczają nasz produkt przed podróbkami.
Bardzo dobrze. Japonia jest takim przykładem, który e, można tutaj przytoczyć. Jest to kraj, który od trzech miesięcy sprzedaje Smart Kid Belta. Mieliśmy już e, tam trzy razy naszą obecność w telewizji. Można spokojnie powiedzieć, że konsumenci japońscy bardzo dobrze przyjęli ten produkt. Tam nie dyskutuje się z tym, że fotelik jest duży i bezpieczny, tylko porównuje się parametry bezpieczeństwa, a tutaj Smart Kid Belt zawsze wygrywa. Tak, jesteśmy w trakcie emisji, jest to emisja dziesięcioprocentowa, dziesięć procent kapitału, pozyskamy z tego osiem milionów złotych. osiemdziesiąt procent kwoty pozyskanej z emisji będzie przeznaczona na marketing i na wsparcie produktu na rynkach, które mają dobrą dystrybucję numeryczną. dwadzieścia procent tej kwoty będzie przeznaczone na rozwój organizacji, ponieważ potrzebujemy mądrych, pracowitych ludzi.